Panie Łukaszu, jeszcze raz podziękowania z naszej strony, że mogliśmy uczestniczyć w takim wydarzeniu. No i proszę powiedzieć, jeśli chodzi o pana, no nawet taki twardziel jak pan się trochę złamał. Łzy wzruszenia były.
E, no pro, proszę, e, dziękuję za te słowa, bo to zawsze też z drugiej strony fajnie słyszeć e, podziękowania po... E, no, no, no fa fajnie jest, jak się wam podobało zaproszenie i to wszystko. Bardzo też dziękuję za te, za te słowa. E, no wydarzenie, wydarzenie fajno, fajne, co mam powiedzieć? Chyba byłem głupi, e, jak, jak, jakby coś innego powiedzieć. E, stadion pełny emocjony, e, kibice nie chcieli iść do domu. E, I, i no, dla mnie też e, trochę ciężki dzień, bo e, ciężko odejść z tego stadionu, gdzie się wychowałem, e, gdzie, gdzie miałem wspaniałe momenty z kibicami. E, I ten stadion jest dla mnie, dla mnie jak dom. Tu się wychowałem, tu się e, w miarę nie urodziłem, ale wszystko tu znam. E, no i, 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 i tylko, tylko słowa podziękowania za wszystkie ludzie, którzy tu byli.
Tak uczciwie
Panie Łukaszu, panie Łukaszu, a gdyby, gdyby, gdyby,
Zawsze macie taką spinę, że
gdyby, gdyby mógł pan zdradzić, co pan powiedział gdzieś tam szalikowcom, kibicom F C Köln?
w tym młynie, w tym młynie, bo parę razy reagowali tak entuzjastycznie na to, co do nich pan mówił.
Właśnie.
no nie tylko podziękowałem za, te, za, ten, za ten czas, e, który spędziłem i że zawsze będę jeden z nimi, po e, sam jak byłem młody, to byłem e, na tym jeszcze starym stadionie w młynie za bramką e, i, i podziękowałem, że zawsze też e, moja rodzina na początku, jak miałem dwa i pół e, lata, to, to przyjechałem z rodzicami do, do, do Kolonii, blisko Kolonii. E, Język nic, po niemiecku nic i, i, i ten klub e, jak, jak wszystko pomógł i nam, nam no, wspierał nas i tak dalej. I potem oczywiście kibice Kolonii swoje zrobili. Zagrałem tu mój, mój pierwszy mecz i, i cały stadion Łukasz Podolski, jak miałem osiemnaście lat. No i potem ta kariera poszła dalej i ja jestem zawsze taki, że też umiem i trzeba podziękować tym ludzi. No bo piłka to jest już więcej niż, niż puchary, to są emocje, kibice i piłka, zawsze mówię, piłka bez kibiców to, to, to jest nic. Dlatego tam e, podziękowałem za wszystko e, od, ode mnie i też od rodziny.
Piłka to są emocje, tak jak pan mówi. Zakręciła się łezka, jak te pięćdziesiąt tysięcy kibiców śpiewało, dziękowało. Pociekła łezka?
No oczywiście, e, deszcz de, b, z nieba e, płakało i ja też tam pokazałem moje emocje i no tak to, tak to, tak to bywa, tak to jest.
Po raz pierwszy w życiu?
E, I myślę, nie ma, nie ma fajn, fajniejszego momentu, że E, wracam i w miarę jest to taki towarzyski mecz, że o nic nie idzie i, i, i tak dalej i różne zawodniki grają i że przychodzi pięćdziesiąt tysięcy i śpiewa i nie chce, nie chce odejść do domu, tylko stoją, klaskają, śpiewają i tak dalej i no, no co mam powiedzieć, fajne, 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 wspaniałe momenty i e, ten stadion, te ludzie, ten region to jest coś, coś fajnego i ta atmosfera na tym stadionie to jest, to jest coś, coś, coś fajnego, te, te, te piosenki i tak dalej. E, no i, i, i
To był wielki symbol chyba, jak, jak właśnie, jak wszedł Podolski junior z numerem trzydziestym szóstym dokładnie.
Jeszcze z trzydzieści sześć.
Co pan sobie pomyślał, że to może rzeczywiście jest ten przełom, który mu jest potrzebny, ten taki, żeby go przekonać, że będzie piłkarzem?
mm, nie, nie chodzi, żeby był piłkarzem albo żeby mu coś tam pokazać, Aha. tylko e, są też e, momenty dla niego fajne. Czy, czy, czy on będzie piłkarzem, czy nie, to w ogóle nie ma dla mnie znaczenia. E, to, to, to pójdzie swoją drogą albo nie pójdzie swoją drogą, e, ale podzielić też e, e, momenty z rodziną trochę e, na trybunach albo na, na boisku, to też, też jest e, fajna rzecz. E, I, i, i to wszystko. I myślę, e, dla syna e, fajnie, bo tam zagrał, tu zagrał i trochę tam miał minut. E, no i, i fajnie, i wszystko.
A czułeś wielką dumę z tego, że, że możesz właśnie z synem zagrać na, na boisku wspólnie?
Tutaj, na tym boisku.
Tak.
E, no tak, no tak, dlatego go wziąłem e, ze sobą i też innych e, młodych, e, żeby, żeby to też e, trochę, trochę poczuli. E, i, i, no i wszystko, zobaczyli, jak to wszystko jest, jak to funkcjonuje i, i, no, no i wszystko, no co mam powiedzieć.
A ten moment zakończenia meczu, on wyszedł spontanicznie, że, te, że nie został już wznowiony, że rzeczywiście to pożegnanie tak, tak wszystkich chyba pochłonęło, że, że już nie było sensu grać. Czy było to było planowane, że to będzie koniec?
A nie wiem, jak ja zawsze myślę telewizja na żywo, to, to wiemy, jak to jest, zawsze mają swoje, swoje czasy i, i tak dalej. E, no, na, na, na pewno to też zrobiło swoje, że kibice śpiewali i ja tam moją rundę tak szłem, jak, jak stary dziadek trochę, ale no co mam, co mam powiedzieć, fajne emocje, fajne, fajne wydarzenie i, i
Powiedz, ciężko zejść do szatni. Trzy razy byłeś dwa kroki od, od tego progu i za każdym razem jednak...
I cofałeś się.
za każdym razem kibice wołali, śpiewali i nie chcieli iść do domu i no poszłem jeszcze raz, drugi raz, trzeci raz i e, teraz nareszcie tam gdzieś wyszłem e, z tego i, i no na pewno, no, na pewno piękny, piękny dzień e, w życia mojego e, i spędzić e, z Górnikiem i z, z chłopakami z Kolonii, z rodziną i z wszystkimi kibicami, to jest coś fajne, fajnego.
A coś, a coś takiego szczególnego od y, kolegów z Mistrzów Świata pan dzisiaj usłyszał? Co pan zapamięta na długo? Od któregoś z nich, któregokolwiek?
Nie wiem, Manuela, czy, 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 czy Pera, czy...
No nie, fajnie, fajnie, że, że chłopaki przyjadą. No, mają też inne zajęcia, myślę.
Aha.
E, byli dużo zaproszeni, jedne przyjechali, drugie nie przyjechali, bo mieli coś, coś innego albo inne zajęcia i fajnie, że trener był w reprezentacji, że Hansi, Hansi Flick przyszedł, Oliver Bierhoff i tak dalej. Wszystkie tam gdzieś ze sztabu przyjechali. No i to, to, to dla mnie też ma duże znaczenie, bo e, to nie jest też normalne, że ludzie e, tu do Kolonii przy, przyjeżdżają na taki mecz e, i to, to jest coś fajnego.
Panie Łukaszu, jeszcze takie pytanie. Pytaliśmy Joachima Löwa, powiedział tak, obojętnie czy jestem, czy byłbym we Freiburgu, czy w Sydney, to jak Lukas...
Czekaj, no powiem gdzie, cześć.
A prezesa żegna, tak? Nie, lewa, bo tam bo z tyłu stoi prezes.
No właśnie.
Trener Löw powiedział tak, że gdziekolwiek by był, czy, czy w Sydney, to jak Lukas Podolski taki mecz by robił, to on zawsze przyjedzie.
Nawet jakbym miał z Sydney przyjechać, to by przyjechał.
To też pokazuje chyba...
No jak powiedział, to, to napiszcie to tak, no co mam powiedzieć, no.
No.
<laughs> No jak tak powiedział, to fajnie.
Najważniejszy taki trener w kraju.
E, no fa fajnie zawsze to usłyszeć od innych ludzi, jak e, się pytacie, albo ludzie gdzieś się wypo wypowiadają w wywiadzie, to zawsze fajnie usłyszeć, bo ja się staram być taki normalny, neutralny, tak się, jak się wychowałem od rodziców, tak jak się wychowałem na ulicach. E, I, i, i fajnie, że to e, się ludziom podoba. Oczywiście tam są też ludzie, którzy czasami się nic nie podoba albo, albo, albo mało, ale myślę, fajnie zawsze usłyszeć, jak, jak takie ludzie, jak taki trener e, takie, takie słowa e, mówi.
Fajnie, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy serdecznie.
Dzięki za